Witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio na naszym kanale Audio Azyl. W dniu dzisiejszym postanowiłem zajrzeć do środka do sprzętów ostatnio prezentowanych i zobaczyć, jak one wyglądają w środku i czy uda się je doprowadzić do pełnej sprawności. Być może będą to tylko paski. Dlatego zapraszam do oglądania tego odcinka. Tu mamy sprzęt rozebrany. Jest to Sony model TC-WE 525 i tak to wygląda w środku. No, mamy tu odrobinkę metalu, no a reszta to już, jak Państwo sami widzą, technologicznie bardzo uproszczone. No i tutaj do wymiany są na pewno paski. I mamy tutaj jeden ważny problem, który wystąpił już kiedyś podczas naprawy innych modeli Sony, które wyglądają identycznie, bo widocznie używali tych samych mechanizmów do wszystkiego. Kwestia demontażu tego silniczka tutaj. Żeby wymienić pasek główny, który tutaj, jak widać, jest luźny, trzeba zdemontować ten silnik. I nie wiem jeszcze dokładnie, czy to w ogóle jest możliwe. Jak on jest zamontowany, z której strony on jest przykręcony, ażeby można było go zdjąć i ten pasek wymienić. No ale zaraz się będę temu przyglądał bliżej, bo w tym sprzęcie jest to konieczne. A więc zobaczymy, może się uda. Jak oto mamy wymontowany mechanizm. Ten wygląda tak samo, czyli te cztery śrubki na dole i u góry trzeba wykręcić. Wypinamy tutaj kabelek od sterowania. No i tu mamy mechanizm. Trzeba zdjąć z zewnątrz, najpierw otworzyć kieszeń, potem zdjąć, wysuwając do góry tą przednią część i wówczas w ten sposób tutaj możemy go całego sobie wyciągnąć na zewnątrz. No, ważne jest jednak, żeby sprawdzić, czy kieszeń się otwiera, bo jeżeli byłaby zablokowana kaseta, to trzeba najpierw poruszyć mechanizmem i odblokować ją, bo bez otwarcia kasety nie uda nam się tego ruszyć, no i oczywiście bez zdjęcia tego przedniego panelu również nie, więc to jest taka ważna rzecz. No a sam silnik mocowany jest właśnie tu. Zaraz zobaczymy, czy to będzie widać.
Tutaj mamy takie trzy otwory na trzy śrubki i wówczas nasz silnik tutaj zejdzie. On jest na takich długich nogach i krótkie śrubki, które go trzymają. I wówczas będzie można wymienić ten pasek główny napędzający tutaj mechanizm. <clears throat> Także wydaje się, że nie będzie to aż tak skomplikowane. Zaraz zobaczymy, czy takie paski są. Chwila, moment i będziemy go uruchamiać. Koniecznie jest jeszcze <clears throat> wypięcie tej kieszeni z mocowań. Tutaj z boku jest mocowana, gdyż nie ma dojścia do śrubek tutaj, które się znajdują w środku. Są tylko dwie. Otwory są trzy, ale śrubki są tylko dwie. No ale żeby do nich dojść, niestety ta kieszeń musi zostać również wypięta. Wykręciłem je, więc myślę, że silnik w tej chwili się ruszy. Tak, silnik już nam spadł. <clears throat> Idę szukać pasków. I tak oto drugi mechanizm mamy już na wierzchu. Czysta, ładna głowica. Sprzęt moim zdaniem, patrząc na kółka, no prawie, prawie chyba nie chodził. Jest naprawdę bardzo czysty. No cóż, pasek tutaj jak widać pozawijał się gdzie się tylko dało, porozciągany cały. No, wymiana, czyli wyjmujemy kieszeń, zdejmujemy tą kieszeń, odkręcamy dwie śrubki, silnik na dół, pasek wymiana i za chwilę będzie składany. Co chciałem powiedzieć, to jeszcze tu w jednym i w drugim mechanizmie musimy wypiąć dwie kostki. Tu jest jedna, tutaj jest druga przy płytce i na dole jest zawsze śrubka, która jeszcze trzyma tą płytkę, do której jest podłączony ten kabelek, także trzeba jeszcze po jednej śrubce z dołu odkręcić również. Ale tak, jest to w miarę przyjazne do naprawy. I tak oto mamy kolejną kieszeń złożoną. Proszę bardzo. Magnetofonik chodzi. Przewijanie. Pasków od przewijania nie wymieniałem, bo akurat były dobre. Ale no te dwa pozostałe paski to no, nie było z nich nic. Na szczęście się nie zwulkanizowały, że tak powiem.
Ale do niczego. Całkowicie jeden i drugi całkowicie do wyrzucenia. Nawet nie ma ich co zachować na... Niektóre paski, które są tylko rozciągnięte, warto zachować, bo w niektórych sprzętach można je potem wymienić jako do sprzętów, które po prostu potrzebują odrobinę dłuższe. Także godzinka roboty i ten Sony jest znowu sprawny. Zachęcam wszystkich do tego, aby zanim wyrzucą tego rodzaju sprzęt, poświęcili te pół godzinki czy godzinkę i mogą sobie śmiało samemu w domu takie rzeczy naprawić. No oczywiście jedyny warunek to posiadanie samych pasków. No teraz zabiorę się za Panasonica, zobaczymy, jak mi dalej pójdzie. No i teraz trafił na stół montażowy ten oto Panasonic. No sprzęt bardzo piękny, ale sam mam pewne obawy, czy pójdzie tak łatwo jak z Sony. Być może się to nie powiedzie, ale warto zajrzeć do środka, zobaczyć, zmierzyć się z tym problemem. No i oczywiście, jeżeli się uda, odsłuchać, jak to w ogóle gra. Tak oto ten sprzęt wygląda wewnątrz. No, jest tu dość dużo kabli, mechanizm zabudowany i to bardzo poważnie zabudowany. Jeszcze nie mam pojęcia, jak go wyjąć. Czy się mi to w ogóle uda, czy to nie jest jednak, nie będzie wymagać rozebrania całego tego sprzętu. No ale jakieś pierwsze podejście będziemy robić. Transformator duży, solidny. Sprzęt w ogóle bardzo ciężki, bardzo ładny. Tutaj mamy STK. Na STK to chodzi. Proszę bardzo, dla zainteresowanych. No i będę próbował to rozbierać. Zdejmujemy panel przedni. Bez tego się raczej nie obejdzie. Kieszonka jest też zdejmowana tutaj z boku. Są mocowania. Widać je tutaj. Tu mamy kieszeń. Trzeba ją również zdjąć. Tu mamy tutaj trzy śrubki u góry. Jedna, druga oraz trzecia. No i to samo mamy na dole. No i w ten sposób postaramy się zajrzeć do środka, ale czy to coś nam dało? <laughs> Nie jestem do końca przekonany. No, jeszcze cztery śrubki. Dwie tutaj u góry i dwie takie same na dole i cały mechanizm nam wyjechał do przodu. No, jest to kawał klocka.
Duże tutaj kółko, duży, gruby pasek, długi. No ciekawe, czy będę dysponował w ogóle takim paskiem. No jest ich tutaj też trochę w środku. Nie da się ukryć, że tu chodzą jeszcze dodatkowe paski. Jest oczywiście też pasek do licznika. Tutaj. No jest to mechanizm dość zaawansowany, aż się trochę boję to rozbierać, bo jak mi tam te paski wszystkie wyskoczą, pospadają, no będzie co szukać. No ale zrobię kilka zdjęć dla bezpieczeństwa i będę próbował jakoś to rozebrać. No, mamy rozmontowany tutaj mechanizm, śrubki odkręcone i tak to wygląda w środku. Żeby zdjąć główny pasek, trzeba zdjąć wszystkie, no więc trzeba się do tego dokładnie przymierzyć, zrobić znowu parę zdjęć i delikatnie zacząć te paski demontować. Tak oto dobrałem trzy paski i będę teraz starał się to złożyć znowu razem. Nie jest to takie proste, bo część jest założona już na silniku i teraz trzeba będzie założyć to na te rolki tutaj. No, ale jakoś mam nadzieję sobie poradzę i zaraz zobaczymy, czy ten sprzęt jest faktycznie sprawny. Więc mechanizm mamy skręcony, założone wszystkie paski. Proszę bardzo, przewijanie, odtwarzanie działa. Włożymy mu kasetkę. Ruszyło. Okazało się, że firma Panasonic nie zrobiła tego aż tak skomplikowanie, jakby to mogło na pierwszy rzut oka wyglądać. Choć mocno zabudowane i no trochę, że tak powiem, obaw było, czy to się wszystko uda. No ale będę go teraz skręcał i za chwilkę zobaczymy, podłączymy kolumny i zobaczymy, jak to gra. Przed złożeniem chciałem sprawdzić jeszcze obroty. No i niestety są dużo za wolne, więc będę jeszcze regulował. Pokażę może tutaj przy silniku jest właśnie w tym miejscu, o, wejście, można śrubokrętem przekręcić i zmienić prędkość. No prawdopodobnie nowe paski, trochę może ciaśniejsze, może po prostu rozregulowane z czasem. No, warto w każdym razie to poprawić od razu.
Teraz mamy 450, czyli za dużo. Musimy jeszcze zmniejszyć w takim razie, ale tak to mniej więcej wygląda. Ok. Teraz mamy prawie idealnie. Włożymy kasetkę z nagraniem. Obroty są prawidłowe. Sposób regulacji tutaj prędkości też można na naszym kanale obejrzeć, jak to można najdokładniej zrobić. Także jest to najszybsza metoda. Oczywiście można sprawdzić długość nagrania, no ale to zawsze trwa około 4 minut, więc każda poprawka to kolejne 4 minuty, 10 poprawek, 40 minut. A tak można szybciutko tą prędkość ustawić. Metoda jest stuprocentowa, można by powiedzieć. Także sprzęt jest wyregulowany. Złożę do kupy, śrubki poskręcam i będzie dobrze. Radyjko, proszę bardzo. Oczywiście ma prawo nie odbierać u nas, ale szumi. Sprzęt poprawnie chodzi. Ale zauważyłem, że licznik stanął. A więc pasek za słaby albo coś. A jakiś kabelek go lekko przycisnął. I już chodzi. Czyli nie ma problemu z licznikiem też. No dobrze. Wszystko tutaj zagrało poprawnie, prędkość jest dobra. Wszystko działa. Także na dzisiaj z napraw to byłoby chyba na tyle, wystarczy. Dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Zapraszamy do subskrypcji oraz do oglądania następnych odcinków. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia, do widzenia.